Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w nowym odcinku na moim kanale, odcinku, którego bardzo dawno nie było, ponieważ dzisiaj będziemy się malować. I będzie to taki film pogadankowy, taki trochę makijaż do kawy, chat make-up, ponieważ dzisiaj poruszymy sobie temat pewności siebie i w trakcie makijażu będziemy właśnie sobie rozmawiać. Także zapytałam Was na Instagramie, co sprawia, że Wy czujecie się pewnie, co dodaje Wam pewności siebie i dostałam całą masę przeróżnych odpowiedzi. I dzisiaj chciałabym je tutaj poruszyć, także zachęcam do oglądania, przygotujcie sobie jakiś napój, ja tutaj już mam mało kawy, bo już trochę wypiłam od rana i za chwilę zrobię sobie pewnie drugą albo jakąś herbatkę, abyśmy właśnie mogły sobie tak na luzie totalnie spędzić czas. No i u mnie taką jedną małą rzeczą, mimo tego, że ja siebie akceptuję bez makijażu i tak jak teraz wyglądam, uważam, że jest ok, czuję się spoko, aczkolwiek codzienny makijaż i taki makijaż, który sobie wykonuję rano właśnie z kawką, na przykład jak Nel śpi i wtedy mam taki moment, taką chwilę dla siebie, no to zrobienie takiego nawet szybkiego makijażu dodaje mi pewności siebie. To zazwyczaj nie musi być jakiś mocny makijaż, wiecie, że ja teraz przestawiam się totalnie na taki naturalny look, który też ma być dużym trendem właśnie na nadchodzący rok 2023, czyli taki po prostu makijaż less is more, czyli naturalny wygląd skóry, a troszeczkę może podkreślone oko, ale nadal tak wiecie, dosyć subtelnie. Tych trendów zawsze jest trochę więcej, natomiast tutaj to jest zdecydowanie mój ulubiony. Ja podążam właśnie tym duchem cały czas, niezależnie od trendów, natomiast to ma być właśnie trend na 2023 rok. I dla mnie takim momentem podczas makijażu, takim etapem, który dodaje mi najwięcej pewności siebie i który jest dla mnie ważny, to znaczy, kiedy nie mam czasu na pełen make-up, no to ważne są dla mnie uniesione pięknie rzęsy. To od razu otwiera oko, sprawia, że spojrzenie jest takie, no właśnie otwarte, takie twarz staje się taka promienna. No i od jakiegoś czasu testuję nowy tusz i jest to tusz marki L'Oreal Pro XXL Lift i tutaj w ramach współpracy właśnie tym tuszem wykończymy sobie makijaż oka. To będzie naprawdę taki bardzo delikatny makijaż, nie będziemy tutaj używać cieni, tylko właśnie taki soft, totalnie codzienny look, który możecie wykonać w kilka minut, natomiast właśnie doda on takiej pewności siebie dodatkowo. I jeśli chodzi o ten tusz, on przepięknie unosi rzęsy i daje efekt liftingu rzęs, także nie trzeba tutaj się wybierać do salonu kosmetycznego, on naprawdę przepięknie tak do góry unosi te rzęsy, wzmacnia, wydłuża, nie osypuje się w ciągu dnia, naprawdę świetnie mi się sprawdza. Mamy dwie tutaj strony, pierwszą, która ma taką szczoteczkę, taką bardziej prostą, a drugą stronę mamy O taką delikatnie właśnie jeszcze podkręcającą właśnie w takim kształcie łuku, ale to zobaczycie później w trakcie już makijażu. Zaczynam makijaż. Dajcie znać, kto razem ze mną się maluje, kto ogląda ten film do makijażu. No i jeśli chodzi o Wasze odpowiedzi w tym, co sprawia, że czujecie się pewne siebie, było trochę właśnie takich zewnętrznych czynników, typu delikatny, naturalny makijaż, który podkreśla moją kobiecość, ładna stylizacja, w której czuję się sobą i to bardzo też trafiło do mnie, to, że czuję się sobą. Wiecie, no tutaj chodziło o stylizację, natomiast o stylizację taką, która sprawia, że czuję się sobą i ja powiem Wam, że też czasami mam takie momenty, że mam wrażenie, że nie do końca robię coś zgodnego ze sobą, ale zawsze kiedy wracam do takiego momentu, że hola hola, postaw granicę, rób to, co jest słuszne według Ciebie, co jest w zgodzie z Tobą i wtedy, kiedy czuję się w 100% właśnie dzięki temu sobą, sprawia, że faktycznie ja się czuję pewna siebie. Nawet ostatnio w Q&A poruszałam troszeczkę ten temat, temat właśnie pewności siebie i tego, że ja nie do końca czuję się pewna siebie i często mi tej pewności siebie brakuje. Wpadam w takie troszeczkę dołki energetyczne czasami i mam wrażenie, że wtedy powątpiewam we wszystko, co robię i po prostu brakuje mi tego poczucia, że to, co robię, jest ok. Dlatego też potrzebuję takiego właśnie umocnienia, wrócenia troszeczkę do korzeni, powiedzmy, zajęcia się sobą, zaopiekowania się sobą i wtedy faktycznie jak już jakby uspokoję tą wewnętrzną Natalię, no to czuję się dużo bardziej pewna siebie. I też tym filmem chciałam zainspirować Was tutaj, czytając Wasze odpowiedzi i analizując, może ktoś się zainspiruje, może ktoś sobie z Was pomyśli, właśnie osoby, które może nie do końca tą pewność siebie odczuwają, pomyśli sobie, że jednak faktycznie to, czy to, co dana osoba napisała, też sprawia, że czuję się pewna siebie. Przecież dlaczego miałabym się nie czuć pewna siebie? Bo no trochę jest to przykre, ale faktycznie tutaj w odpowiedziach, wśród odpowiedzi znalazły się takie, że ktoś totalnie nie czuje tej pewności siebie i chętnie posłucha o tym, co sprawia, że inne osoby czują się pewne siebie. Jak widzicie, podkład nałożyłam tak naprawdę bardzo, bardzo cieniutko, bo tutaj w duchu tego właśnie naturalnego wyglądu wystarczy odrobinka i też ma być modna właśnie taka skóra bardzo naturalna, nawet może bez podkładu, bez jakiegoś makijażu nałożonego, tylko z pielęgnacją lub właśnie tak bardzo delikatnie poprawiona, powiedzmy. I po prostu widać też tą strukturę skóry. I ja też czasami właśnie stawiam po prostu na korektor.
I nie używam wtedy podkładu. I przeczytajmy kilka jeszcze Waszych odpowiedzi, takich bardziej może głębszych. Kiedy myślę o sobie w pozytywny sposób, dbanie o siebie, nie musi to być nic spektakularnego, ale małe rzeczy i drobne przyjemności, asertywność, stawianie granic, niepozwolenie wejść sobie na głowę. No to kochani, to jest właśnie mega, mega ważne i coś, czego ja też się staram bardzo uczyć, właśnie tego stawiania granic i asertywności. Często mi tego brakuje i to też myślę, że jest powodem do tego, że mogę nie czuć się pewna siebie. Jeśli ktoś z Was potrafi być asertywny, no to <laughs> totalnie zazdroszczę. Ja się nadal tego uczę, ale myślę, że takie właśnie taka umiejętność stawiania granic we właściwy sposób wyrażana, czyli wiecie, no dla niektórych może być to odbierane jako taki egoizm, kiedy my mówimy, że czegoś nie chcemy zrobić, kiedy po prostu w asertywny sposób potrafimy powiedzieć nie, ale na dłuższą metę zawsze jest to dobre i dla tej osoby, która jakby powiedzmy, że czegoś odmawia, jest asertywna, i dla tej drugiej strony. A też myślę, że takie życie w zgodzie ze sobą jest głównym przepisem na to, aby czuć się pewną siebie, aby czuć się pewną siebie kobietą, osobą, właśnie to, że stawiamy te granice. Natomiast, żeby stawiać granice, to też myślę, że ważne jest, aby zastanowić się, co tymi naszymi granicami jest. Bo to, czego uczy mnie w sumie cały czas terapia, to to, że żeby sobie stawiać jakieś takie cele, właśnie o, chcę od teraz stawiać granice, chcę być bardziej asertywna, to wymaga tego, żeby wiedzieć, czego ty chcesz, wiedzieć, kim jesteś, wiedzieć, czego oczekujesz, czy od siebie, czy od innych osób. A powiem Wam szczerze, że ja często po prostu tego nie wiem. I nie wiem do końca, co jest moją granicą, dlatego że w takim szybkim życiu, w takim pędzie mam wrażenie, że brakuje nam takiego hamulca, brakuje czegoś takiego, że mamy czas zastanowić się, czy dana rzecz nam odpowiada i mimo, że czasami w niektórych sytuacjach życiowych czujemy taki dyskomfort, no to nie do końca jakoś tak mamy chwilę, żeby nad tym reflektować, tylko po prostu już coś tam zrobimy, dobra, zrobię to, odwalę, będę miała spokój, albo zgodzę się, to ktoś tam mi da spokój, zrobię szybko i będzie z głowy, a później po prostu czujemy jakiś taki wewnętrzny <sighs> konflikt, bo jednak no nie było to coś, co my chcemy robić, jednak robimy coś, co nie jest zgodne z nami, jednak nasze życie może nie wygląda tak, jakbyśmy chcieli. Ja wiem, że tutaj takimi ogólnikami się poruszam, posługuję, natomiast no właśnie myślę, że w tej pewności siebie jest wiele takich różnych rozgałęzień, wiele różnych aspektów, które Mogą sprawić, że faktycznie tą pewność siebie poczujemy. No i teraz czas na brwi i to też jest taki element makijażu, który bardzo lubię, chociaż tak naprawdę subtelnie je podkreślić. Wszystkie kosmetyki, których używam, są to kosmetyki z marki L'Oreal i lista będzie w opisie tego filmu. I teraz może poruszymy temat już tak bardziej osobiście, dlatego że powiem Wam, co dla mnie oznacza pewność siebie i co sprawia, że ja czuję się pewna siebie. I chciałabym zrobić takie małe porównanie tego, co kiedyś sprawiało, że czułam się pewna siebie, a tego, co obecnie sprawia, że czuję się pewna siebie, bo teraz jak się nad tym zastanawiałam, przygotowując się też do tego filmu, no to przyszło mi do głowy, że naprawdę bardzo się zmieniłam. I kiedyś, no byłam taka trochę chaotyczna, ale też byłam taka strasznie, strasznie ambitna. Nadal trochę jestem i wiecie, mam wrażenie, że znaczy może już nie mam takiego wrażenia, ale gdzieś to tam jeszcze w środku mnie jest, chociaż troszeczkę przygasa, co mnie cieszy, bo pewność siebie czerpałam po prostu często z takiego ciśnięcia do przodu, ze stawiania sobie kolejnych i kolejnych celów, z osiągania tych celów i wiecie, po prostu to było takie błędne koło, trochę taki wyścig szczurów. I nie mówię absolutnie, że jest coś złego w tym, żeby sobie cele stawiać, bo jednak no fajnie jak życie się kręci wokół tego, że macie w nim jakiś cel i nie jest to tylko taka egzystencja bez żadnych emocji, bez żadnych celów, bez żadnych takich postanowień może. Natomiast ja mam wrażenie, że aż za bardzo w to cisnęłam i to po prostu się nawarstwiało, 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 przez co ja w pewnym momencie biegałam jak taki mały chomiczek w kółeczku i nie potrafiłam się zatrzymać, bo tego hamulca nie miałam. No i to, co mnie różni od tej dawnej Natalii sprzed kilku lat, albo nawet może i sprzed mniej niż kilku lat, to to, że obecnie pewności siebie dodaje mi to, że potrafię na przykład zachować spokój w różnych sytuacjach, że nauczyłam się takiego właśnie troszeczkę wolniejszego życia, że nauczyłam się tego, że nie trzeba non-stop gdzieś pędzić, że nauczyłam się tego, że nie czuję wyrzutów sumienia, kiedy po prostu usiądę i nie wiem, piję kawę. Że nauczyłam się w sposób taki spokojny spędzać czas z moją córką. Wiecie, chodzi o to, że nie mam już tak jak, no, nie będę Was oszukiwać, miałam na początku, że po prostu może powinnam to zrobić, może powinnam zrobić jeszcze tamto. I wiecie, i ta opieka nad dzieckiem, tutaj trochę pracy, tutaj jeszcze trzeba było zadbać o dom i to wszystko było takie po prostu napędzone. A teraz Potrafię jakoś tak przystopować. Oczywiście nie jest to nadal w takim stopniu, jakbym chciała. Nadal czasami mam takie momenty, że siebie trochę za bardzo napędzam, ale pewności siebie dodaje mi to, że faktycznie wiem, że jak chcę, to potrafię przystopować. Potrafię się cieszyć takim wolniejszym życiem, takim bardziej spokojnym życiem i dzięki temu czuję się szczęśliwa i pewna siebie, bo wiem, że daję radę bez tego całego wyścigu, tak? No i teraz czas na naszą gwiazdę odcinka, czyli na tusz Pro XXL Lift i pomalujemy sobie wspólnie rzęsy. Teraz możecie sobie z bliska zerknąć na tą szczoteczkę i co jest dla mnie ogromnym plusem, to to, że ten tusz poza tymi właściwościami, o jakich Wam powiedziałam, czyli on daje po prostu efekt takiego uniesienia pięknego liftingu rzęs wręcz, to on jest bardzo trwały w ciągu dnia i nie osypuje się pod okiem. Więc po prostu później nie muszę się martwić. Zrobię sobie szybki makijaż rano i nie muszę się martwić o to, jak on będzie wyglądał w ciągu dnia. I teraz przechodzimy do drugiej warstwy. I zobaczcie, on bardzo ładnie te rzęsy też rozdziela. Co prawda, no może nie tak jeden do jednego, bo nadal chcemy mieć taki efekt widoczny, a nie takich cieniusieńkich rzęs. On nie jest typowo pogrubiający, bardziej taki wydłużająco unoszący, ale nie ma takiego efektu widocznych grudek na tych rzęsach. Zobaczcie, jaka ogromna jest różnica. Naprawdę nie potrzeba pełnego makijażu, nie potrzeba żadnych filtrów, aby czuć się pięknie i nie potrzeba tak naprawdę dużego wysiłku ani spędzania dużej ilości czasu. Czy właśnie tutaj nawiązując do tego liftingu rzęs, nie potrzebujecie tego robić, bo zobaczcie, jaki mamy spektakularny efekt. Rzęsy są uniesione bardzo mocno do góry. Generalnie moje rzęsy naturalnie, no jak widzicie, ich po prostu tutaj nie widać w tym oku, bo one rosną tak delikatnie w dół i dopiero końcówka delikatnie się unosi. A zobaczcie, dwie warstwy tuszu dały przepiękny efekt uniesienia. Oko od razu jest takie otwarte, spojrzenie jest wyraźne, wyraziste, od razu wyglądam na taką rozbudzoną, także no czuję, że nie potrzebuję tak naprawdę dużej ilości tych wszystkich produktów, dodatków. To jest to, w czym ja się czuję naprawdę pewna siebie i też bardzo się cieszę, że do tego jakby tak trochę dojrzałam, bo mimo tego, że ja nadal bardzo lubię makijaż, nie zrozumcie mnie tutaj źle, no to jednak na co dzień zdecydowanie stawiam na naturalność i wystarczy mi takie delikatne podkreślenie, a rzęsy to jednak jest taki dla mnie wyznacznik no trochę kobiecości, że takie właśnie wyraźne rzęsy, otwarte, piękne spojrzenie. Rzęsy pomalowane, to pozostając w tym duchu delikatności, użyję już tylko pomadki takiej bardzo naturalnej i może odrobinę różu do policzków, żeby dodać takiej świeżości twarzy.
I tutaj Wam jeszcze powiem parę słów na temat trendu takiego przeciwstawnego trochę na przyszły rok, dlatego że poza tą naturalnością dla osób, które lubią zaszaleć i jednak nie chcą pozostawać tylko w takim delikatnym wydaniu minimalistycznym, będzie również moda na kolor. I to będzie moda na kolor oczywiście na sezon wiosna-lato, jak to zazwyczaj bywa. I wtedy stawiamy na róż, na oranż, pojawi się też niebieski oraz świetliste akcenty na oku. Czyli takie troszeczkę przeciwstawne elementy, tak? Naturalny makijaż, a jednocześnie kolor, ale wiecie, to się zmienia też sezonowo. No dla mnie całym rokiem raczej taki neutralny dosyć make-up, ale latem czasami fajnie jest chociaż na usta nałożyć sobie jakiś taki bardziej intensywny kolor i czuć się jak taka, wiecie, <laughs> power woman. No i tutaj na koniec chciałabym poruszyć ostatni temat, który bardzo często się przewijał w Waszych odpowiedziach i dla mnie też jest to niesamowicie ważne i to uczucie, to poczucie też sprawia, że ja się czuję pewna siebie, a mianowicie jest to niezależność finansowa i co się też z tym wiąże, taka zaradność życiowa, której powiem Wam, że przez długi czas mi brakowało. To jest też coś, co jakby można powiedzieć wyciągam na terapii gdzieś tam z wnętrza swojego, że po prostu no gdzieś tam miałam tak zakodowane coś takiego, że jestem uzależniona od innych osób, a wcale nie musi tak być. I jednak kiedy czuję tą swoją taką sprawczość, czuję, że właśnie i finansowo jestem niezależna, bo zarabiam na siebie i dodatkowo, co jest dla mnie troszeczkę trudniejsze, bo właśnie chodzi o to, że ja przez całe życie jakoś tak się uzależniałam od innych osób, no to teraz, kiedy faktycznie mam takie poczucie albo robię rzeczy, które jakby wychodzą trochę poza strefę mojego komfortu, ale sprawiają, że jakby ogarniam życie, mówiąc tak bardzo kolokwialnie, no to od razu mam takie plus 10 do pewności siebie i chcę właśnie z tym wszystkim sobie pracować, żeby już niedługo czuć się naprawdę taką silną. I mam wrażenie też, że właśnie to, że urodziłam dziecko, to sprawia, że chcę się czuć taka silna, zaradna i niezależna, aby też swojej córce przekazywać takie wartości, bo bym chciała, żeby ona się wychowywała w takim przekonaniu, że jest wystarczająca, że jest wyjątkowa, że da sobie świetnie radę, że wszystko może tak naprawdę w życiu osiągnąć, co by tylko chciała. Jednak oczywiście chcę ją też nauczyć tego, że no ciężka praca popłaca, ale chcę, żeby po prostu czuła Że ma w sobie taką pewność siebie, aby te cele swoje osiągać. Także jeśli chodzi o tą pogadankę, to myślę, że to było fajne podsumowanie, a jeśli chodzi o sam makijaż i tusz, to dajcie znać, jak Wam się podoba, taki świeży, naturalny. A wracając właśnie do tuszu, to jeśli podoba Wam się ten efekt, to mam dla Was zniżkę minus 10% na tą właśnie maskarę na ezebra.pl. Kod brzmi NATI10, także zostawię Wam linka w opisie. No i koniecznie też wypowiedzcie się Wy, bo może nie było Was na Instagramie, może się nie wypowiadaliście, co sprawia, że Wy czujecie się pewni, pewne siebie. No i dajcie znać też, czy chcecie widzieć na moim kanale od czasu do czasu właśnie, żeby pojawiał się makijaż, bo dosyć dawno nie było. Także dziękuję Wam już za oglądanie, dziękuję również za możliwość współpracy z marką L'Oreal przy tym filmie. Kciuk do góry, jeśli Wam się on podobał i widzimy się już w kolejnym. Pa, pa!